Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a wraz z Astro będziemy wykonywać zadania tygodnia trzeciego. Na samym początku chciałem wam serdecznie podziękować za wszystkie wasze lajki, dislajki, komentarze pod filmem, subskrypcje z dzwonem, bez dzwona, dołączanie do naszego Discorda Wazzigaming, dzielenie się filmem ze znajomymi, jak i wasze wsparcie poprzez YouTube'a, jak i kodem Wazzigaming. Serdecznie dziękuję, to wytworzycie kanał. Dzięki jeszcze raz. No i przechodzimy do pierwszego zadania. Ja już tutaj lecę w stronę Akademii Supernowej. Pierwsze zadanie polega na wyjście z postaci mgły z odległości pięciu metrów od wrogiego gracza. Lecimy. Dobra, Morgan Mist będzie tutaj, w tym ostatnim budynku. O, ja już wrogiego gracza widzę. Mega szybkie, króciutkie zadania. O, następny jest. Co tutaj się dzieje? Wszędzie są przeciwnicy. Morgan Mist, sprzedaj mi płaszcz. Płaszcz kupuję za czterysta. No i co, przeciwnik jest tutaj. No to podlecę sobie do niego. I co, zaliczyło? Hmm, coś nie zalicza. Jest, zaliczyło. Po prostu znacznie bliżej muszę być. I przechodzimy do zadania numer dwa. Zadanie numer dwa. Musimy kupić przedmioty lub usługi od postaci. Mega szybkie zadania w tym tygodniu. Wow, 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 nie strzelaj do mnie. Okej. Ale wściekli są. No cześć Superman. Ja sobie kupię u Supermana może leczenie. To jest usługa. I kupię jeszcze przysmak. No i zadanie numer dwa. Z zakupieniem przedmiotów lub usług mam wykonane. Lecimy do zadania numer trzy. W zadaniu numer trzy musimy zadać przeciwnikom obrażenia z pistoletów. No i na szczęście przed chwilą podniosłem pistolet. I lecę szukać przeciwnika. O, gdzieś tutaj jest obok. Gdzie oni się strzelają? Co, jest taki kawał? Już mi się wierzyć nie chce. Oczywiście. O, są. Pistolet jest fantastyczny. Laseruje. pięćset dwadzieścia obrażeń. Tu jest następny pistolet, jakby co asno. Okej, myślę, że możemy dodatkowo polecieć jeszcze w tą stronę. Już chyba zniknie, tak. Ale dał mi jeszcze efekt zrywu. Mega szybkie zadania w tym tygodniu. Mam już osiemset trzydzieści cztery. Plan jest jeszcze taki, żeby tam polecieć. Ło, na tyrolce. I wleciał. O, jak ucieka. Mega sztos jest ten pistolecik. I zostało jeszcze sto obrażeń. Mm-hmm. Prawie ranga B.
Nieźle, nieźle. Oj, są. To co? Na demonach. Obrażenia można wbić. No i zadanie numer trzy. Wykonane obrażenia wbite na demonach. Zadanie numer cztery polega na pokonaniu demonów strażnika. No jak widzicie, ja już jestem w tym koszmarnych kontenerach. Zawsze możecie z tej akademii wyskoczyć, gdybyście mieli tutaj. No i najbardziej mnie interesuje po prostu pokonywanie tych demonów. W sumie nic więcej. A tutaj już się chyba kolejne nie pojawią demony. A może? Dobra, jest, są, są, respią się. Uuu, jaki ten jest wytrzymały. Dobra, sześć na piętnaście. No i co, przywoła jakiś innych, czy... Chyba powinien przywołać jeszcze, tak. No, przywołaj. Wow, wow, wow. Dobra, trzy kolejne. Wow, ale dostałem. Dobra, dziewięć na piętnaście. Chyba tutaj już nic nie będzie, chociaż... O, czaszki lecą. Dobrze, dobrze. No i co? Chyba nie wylecą już. No nic, będzie trzeba lecieć na jakiś inny.
Hmm. O, fioletowy pistolecik. Uuu. Dobra, trzeba lecieć na inną miejscówkę. Gdzie ja zostawiłem tą furę? Tutaj. Jedziemy. Na siedlisko samowolki. Przydałaby się jakaś stacja benzynowa po drodze. O, jest burt. Wow! Co jest? Czemu mi kewa zbiło? Dobra, tu jest wieżyczka przed nami. Tych można olać. Dobra, jest iglica. I gdzie są ci przeciwnicy? Są. Wow, jak zarwałem. Dobra, i ile mam? trzynaście na piętnaście. No co jest? No, czy te N P C się pojawią jeszcze? Mam wątpliwości. Chyba już nie będzie ich. Okej. Dobra. Lecimy na iglicę dowódcy. O nie, iglica zleciała. Oh no. Co teraz?
Co teraz? No nic, lecimy do następnego zadania, bo tego już nie wykonamy w tej grze. W ostatnim zadaniu musimy zdobyć rangę bohatera A lub wyższą w różnych meczach. No to tutaj, jak widzicie, podczas gry ta ranga nam się nabija podczas likwidowania przeciwników, otwierania tam różnych rzeczy. Teraz będę miał rangę S. No i myślę, że nie ma to zbytnio sensu, żeby pokazywać, jak tą rangę robić, bo sami wiecie, o co chodzi. O, następny. Jeszcze wicherek się odezwać musiał na nagraniu. <laughs> Nieźle. No i to by było tyle z zadań tygodnia trzeciego. Bardzo szybkie, łatwe, przyjemne zadanka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem. Jeśli nie, to dislike'a. Nie, nie zapomnijcie również zostawić komentarzu. O, cześć wicherek. Leciał mi na mikrofon. Tak się zdziwiłem. Troszeczkę zapraszam was również na naszego Discorda Wazzigaming. Zapraszam również do skorzystania z kodu WazziGaming. W sklepie nic was to nie kosztuje, zawsze kanał wspomoże. Macie również możliwość wsparcia poprzez YouTube'a, czy tam postawienia mi kawy. No ja wam nie zabieram więcej czasu, życzę miłego dnia, czy tam wieczora. No i przypominam oczywiście o zadaniach letnich, które wrzucam w shortach, bo są bardzo króciutkie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!